W programie Naturalnie Przemków zapraszamy w odwiedziny do nowo otwartego przedszkola przy Zespole Szkół nr 1. Powiemy także o możliwościach współpracy Przemkowa z Polską Izbą Turystyki w Warszawie, której przedstawicieli wiosną tego roku gościł Związek Gmin Zagłębia Miedziowego. Otwarcie nowego przedszkola w Przemkowie było wielkim wydarzeniem. Nie tylko rodzice chcieli zobaczyć, jak wygląda nowa placówka.
Przyszłam z ciekawości zobaczyć, jak przedszkole wygląda. Nasze nowo otwarte, bo stare jeszcze pamiętam z cegły takiej nieładnej.
No a jak zabawki? Jest różnica?
Śliczne, są piękne, nowoczesne, takie rehabilitacyjne z tego co widać, sale też piękne i bardzo takie dyskretne, ale na pewno to bardzo wiele musiało kosztować.
Takie przedszkole zachęca do tego, żeby mieć dzieci.
Do szkoły i nauki.
W poprzednim programie pokazaliśmy, jakie atrakcje czekają na przedszkolaków na placu zabaw, gdzie zainstalowano nowoczesne i bezpieczne urządzenia sprzyjające rozwojowi fizycznemu i rozwijające wyobraźnię.
Jest nowe przedszkole w ogóle zrobione, całkiem inaczej, jakoś lepiej dzieci do tego przedszkola chodzą, nie do tego starego. To już całkiem inaczej jest.
A pan chodził do starego przedszkola?
Znaczy się, chodziłem, ale nie tu.
Aha.
A z dziećmi tak. <laughs> Z dziećmi tak, ale tutaj nie.
Czy dzieci opowiadają wrażenia z zajęć w przedszkolu?
Znaczy się mój syn jest zadowolony z przedszkola. I chętnie chodzi do tego przedszkola, także żadnych tam zastrzeżeń nie mam w ogóle, ani do niczego po prostu.
Ona już dzisiaj nie chce iść do domu, bo ona chce zostać na placu zabaw.
A, to teraz jest odwrotnie. Dzieci płaczą, że chcą zostać w przedszkolu.
Tak, tak, oczywiście, no. Już nie mogła się doczekać, codziennie
Prawdę babcia mówi?
Tak.
przechodziła i no i powiedz, pytała się panów, kiedy już będzie nowe przedszkole, tak?
No kiedyś będziemy nowe przedszkole, no bo nie mogę się doczekać. Cieszymy się z nowego przedszkola.
Podoba wam się?
Tak.
A byłyście już w środku?
Tak. Byliśmy już.
I jakieś zabawki upatrzone masz?
Tak, jest pełno zabawek. Jest bardzo fajna sala i ćwiczeniowa też.
Nowe przedszkole przyszły także zwiedzić panie dyrektorki pierwszego przedszkola wybudowanego niedługo po wojnie.
Jest nam miło powiedzieć, że spędziłyśmy z dziećmi w przedszkolu bardzo wiele, wiele lat. To znaczy od 1954 roku powstało pierwsze przedszkole w Przemkowie, gdzie była bardzo maleńka sala i kuchnia, zaplecze to była kuchnia, sala i podwórko. Po prostu nie było nic. Ale z dziećmi myśmy radzili sobie doskonale. Robiliśmy wszystko, przygotowaliśmy niespodzianki z dnia na dzień, także mieliśmy bardzo dużo dzieci, nie mogliśmy pomieścić.
23 lata temu też otwieraliśmy nowe przedszkole. Też było piękne na owe czasy, prawda? No i wszystko idzie z postępem i musi być wszystko coraz ładniejsze i coraz lepsze.
Z zazdrością zaglądamy i spoglądamy na takie warunki wyśmienite, że naprawdę tego sukces w Przemkowie jest. Nasze dzieci, muszę powiedzieć, że były tak znane na powiat i na województwo. Jeździliśmy z wycieczkami, z imprezami, występy. Zajmowaliśmy w województwie pierwsze i drugie i trzecie miejsce.
Po dzisiejszym występie wygląda, że kontynuacja będzie z Przemkowa.
Tak, tak. Dzieci naprawdę są zdolne.
O talent i rozwój dzieci dba następne pokolenie nauczycieli. Piękny występ dzieci na otwarcie placówki to zasługa Ewy Kochanowicz.
Dzieci zresztą mamy zdolne, dlatego tak wygląda, jak wyglądało.
No niektóre to nawet indywidualności.
No na pewno, chętnie tutaj może będzie do gwiazdy jakiejś tam w Opolu, może zaśpiewają, mam nadzieję, kiedyś.
La la la, piosenka prosta jest, to z nami zostań. La la la, piosenka prosta jest, to z nami zostań.
To świetnie nam się pracuje, dzieci mają jednak przestrzeń do zabawy, wiele nowych sprzętów, sala gimnastyczna. Myślę, że się rozwijają jak najpiękniej.
Porannego płaczu tutaj nie słychać, w takim przedszkolu dzieci chętnie zostają.
Nie tylko nasze przedszkolaczki, ale również ich rodzeństwo, które przychodzi tutaj do przedszkola, no trudno im się rozstać. No piękne sale, piękny plac zabaw, piękna sala do ćwiczeń. Do ćwiczeń, do zabaw. Mają dzieci naprawdę tutaj miło spędzać czas i spędzają miło czas.
Nowoczesne zabawki i urządzenia, nowocześnie wyposażone sale, łazienki – to robi wrażenie.
Przemków jest skazany na sukces, tylko czasu trochę mamy mało, trzeba powiedzieć. Blokują nas pewne rzeczy no, od nas niezależne. Natomiast myślę, że ten potencjał, który tutaj drzemie w mieszkańcach, to jest, czy był niewykorzystywany do tej pory. Mam nadzieję, że pomału to koło zamachowe się toczy, a tak jak jest z kołem, jak już ruch się zacznie, to idzie coraz szybciej.
Dwa oddziały wychowania przedszkolnego utworzyliśmy z funduszy europejskich tu w Przemkowie. Dlatego wspieramy burmistrza w wyposażeniu jego szkół. Odpowiednie fundusze związek na ten cel przeznaczył. Godziny <clears throat> zajęcia pozalekcyjne uruchomiliśmy w szkołach przemkowskich z funduszy europejskich, a więc jest to taki obopólny interes. Przemków kilkanaście lat temu przystąpił do związku. Dzięki temu, że Przemków to uczynił, mamy powiat polkowicki. Teraz naszymi siłami robimy wszystko, żeby wspierać pana burmistrza i Przemków.
Przedszkole to nie ostatnia tak znacząca inwestycja. W przyszłym roku ukończona zostanie budowa hali sportowej z prawdziwego zdarzenia. Władze Przemkowa mają ambitne plany.
Napięty kalendarz, ale to tak trzeba było powiedzieć, że idziemy na maksa z wykorzystaniem możliwości dofinansowań z zewnątrz. Jeśli tego nie wykorzystamy w tym okresie do 2013 roku, to później być może te środki będą znacznie szczuplejsze.
Widać, piękne jest przedszkole, dzieci chyba wszystkie z gminy Przemków znajdą tutaj miejsce, co jest ważne, bo rodzice będą mogli spokojnie pracować, wiedząc, że pociechy w takim pięknym obiekcie są. No i to cieszy, że tam gdzieś robimy, przygotowujemy projekty ustaw, różne rzeczy, a tu gospodarze lokalni, tak jak burmistrz Przemkowa, pracują ciężko, czego efekty widać. Super.
Wiosną w Polkowicach odbyło się wyjazdowe posiedzenie Komisji Polskiej Izby Turystyki z Warszawy. W posiedzeniu tym uczestniczyli przedstawiciele Związku Gmin Zagłębia Miedziowego. Dzięki temu gmina Przemków została zaproszona do zaprezentowania na tym forum walorów turystycznych i ekologicznych ziemi przemkowskiej. Ze szczególnym zainteresowaniem przedstawicieli branży turystycznej ze stolicy spotkały się produkty lokalne, zwłaszcza miód z Borów Dolnośląskich, który może się poszczycić unijnym certyfikatem.
Efektem wiosennego spotkania w Polkowicach będzie, jak nam 2 lipca powiedział Józef Ratajski, wiceprezes Polskiej Izby Turystyki, będzie wsparcie ze strony Izby i pomoc w uczestnictwie Przemkowa na różnego rodzaju targach. Zdaniem wiceprezesa Ratajskiego to, co ma do zaoferowania Przemków, jak najbardziej zasługuje na poparcie branży turystycznej, której także zależy na kultywowaniu polskich tradycji. I to już wszystko w tym wydaniu. Zapraszamy na kolejne Naturalnie Przemków.